Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Zabieram się troszeczkę do pracy, bo muszę nadrobić zaległości. Powiem Wam, wczoraj nie byłam w stanie nic zrobić, dlatego że mieliśmy taki naprawdę bardzo, taki smutny, bardzo emocjonujący dzień. Bo nasza kociunia odeszła. Próbuję powstrzymać się od płakania. No po prostu straciliśmy członka rodziny, takiego naszego wspaniałego przyjaciela. Ja w życiu miałam bardzo dużo zwierząt, ale no takiego kotka jak ona to chyba nigdy nie mieliśmy. Ja każdemu zawsze mówiłam, że jeżeli chcesz wiedzieć taką prawdziwą definicję miłości, to to jest właśnie nasza kociusia, dlatego że to był kot, który no, kochał całym sercem. To przytulanie to było jej życie, a mruczenie to jej życie, dawanie miłości, dostawanie miłości. To wszystko to właśnie to nasza kociunia była. Ona w najgłębszym śnie, w najgłębszy sen zapadała, jak ktoś siedział przy niej i ją cały czas tam głaskał i miętosił i przytulał się. No po prostu coś niesamowitego. Ona nie była z nami bardzo długo, dlatego że my ją zaadoptowaliśmy w kwietniu, koniec kwietnia tego roku, czyli ona z nami była tylko 6 miesięcy. I jak my ją zaadoptowaliśmy, to ona już, no, ten shelter nam powiedział, że ona ma no, gdzieś z 18 lat, czyli my z pełną świadomością adoptowaliśmy starszego kotka, wiedząc, że tak naprawdę no, nie wiadomo ile czasu będzie miała. Wyglądała zdrowo i no, stwierdziliśmy, że ile czasu by jej nie zostało, to chcemy, żeby była w kochającej rodzinie, otoczona miłością, aniżeli właśnie gdzieś tam w tym shelterze. Ale mimo wszystko, no tak to jest, że nawet jak człowiek się liczy z tym, że w każdej chwili może się coś tam, prawda, zakończyć, no to tak naprawdę nigdy się nie jest przygotowanym. Boli tak samo. Odeszła spokojnie. W domu wszyscy, cała nasza czwórka była z nią. Żeśmy ją przytulali, mówili do niej.
Bardzo będzie nam jej brakowało, naprawdę bardzo będzie nam jej brakowało. To był taki naprawdę dar od Boga, że ona się pojawiła w naszym życiu. No nic, chyba będę płakała, to się wyłączę. <laughs> No dobrze, udało mi się troszeczkę ogarnąć psychicznie i troszkę popracować, ale po takim długim siedzeniu przy biurku, choć ja siedzę na takiej piłce, pokażę Wam, to ja jednak przez wiele, wiele lat chodzenia na wysokich obcasach, no troszkę sobie zrujnowałam tą taką dolną część kręgosłupa, ten kręgosłup lędźwiowy. I teraz, żeby nie wiem co, jak już posiedzę dłużej czasu, to naprawdę mi daje znać o sobie. Choć muszę powiedzieć, że to siedzenie na półce, <laughs> siedzenie na piłce to bardzo, bardzo, bardzo pomaga. Także zrobię sobie trochę rozciągających ćwiczeń. To się nazywa yoga dla początkujących. No i to są takie dosyć łatwe, taki set dosyć łatwych ćwiczeń rozciągających, które tak naprawdę no, każdy może wykonywać, no chyba że ktoś ma naprawdę super, super przeciwwskazania zdrowotne, ale dla większości ludzi jest to bezpieczne, a 20 minut, oczywiście można zrobić mniej, ale to pozwala nie tylko się zrelaksować, ale właśnie również rozciągnąć porządnie i pomóc tej energii życiowej przepływać ładnie przez nasze ciało, odżywiać nas i właśnie pomagać nam czuć się lepiej i być zdrowszymi. Także pokażę Wam teraz tą piłeczkę. To jest ta moja piłka, że ja zamiast na krześle to właśnie na tej piłce siedzę. I co ja lubię w tej tak naprawdę, że ona ma tutaj taki również nadmuchiwany taką obręcz. I dzięki temu ta piłka, no po prostu trudniej jest się na niej wywalić, bo takie są różne tutaj te blokady dookoła. Bardzo, bardzo mi pomogło na mój ból pleców. Czy ja jestem tutaj, czy jestem u siebie w gabinecie, to zawsze właśnie siedzę na tego rodzaju piłce. I no naprawdę mi to pozwoliło wyeliminować bardzo, bardzo dużo problemów z moimi plecami. No oczywiście ja również staram się nie siedzieć przez bardzo długi okres czasu i nawet jeżeli mam dużo pracy, to staram się co jakiś czas, no powiedzmy co pół godziny, czasami co godzinę, w zależności jak tam się wkręcę w pracę, wstać, pochodzić troszeczkę, rozciągnąć się w jedną, w drugą stronę, troszeczkę tutaj biodrami tak pochybotać, żeby sobie pomóc. I zauważyłam wielką różnicę.
No dobra, a teraz robię ćwiczenie. No dobrze, kochani, troszeczkę się porozciągałam, troszeczkę mi się lepiej zrobiło w moim kręgosłupiku. Jeżeli chcecie, to ja Wam link do tego oryginalnego wideo zamieszczę tutaj w tym description box. W opisie Wam zamieszczę. Naprawdę bardzo serdecznie polecam, bez względu na to, czy potrzebujecie trochę wsparcia na rozciągnięcie sobie tej kręgosłupa, w ogóle tak całego ciała, ale również jest naprawdę to wideo bardzo, bardzo relaksujące ze względu na ten głos tego prowadzącego. O, to jest po angielsku, ale tam jest również dziewczyna, która pokazuje wszystkie te ćwiczenia po kolei, jak wykonać. W związku z tym, nawet jeśli nie mówicie po angielsku, to nie ma najmniejszego problemu, również z tego skorzystacie. Jest taka fajna muzyczka indyjska w tle. Także no ja poleciłam to wideo wielu osobom. Ja z tego korzystam już gdzieś chyba, no nie wiem, grubo ponad 10 lat, odkąd znalazłam to wideo. I choć już w międzyczasie też chodziłam na jakieś tam bardziej zaawansowane jogi, a to te ćwiczenia tak naprawdę robię codziennie, albo rano, albo wieczorem, czasami 2 razy dziennie, czasami właśnie jak dłużej posiedzę, czy w pracy, to sobie tam jogę, matę szybciutko rozkładam i sobie te ćwiczenia robię. Jest naprawdę super, super, super poprawa. I jeszcze tak wycisza, uspokaja. No a co? A my, mąż teraz mój pojechał do dealera samochodowego, dlatego że okazuje się, że mamy gwarancję na farbę na naszym samochodzie, a że tam się różne tam takie jakieś rzeczy dzieją, troszeczkę rdzy wychodzi i tak dalej, więc oni muszą to wszystko teraz obejrzeć, opisać i zobaczyć na jakie tam malowanie się samochód zakwalifikuje. I jak tylko wróci, to chcemy pojechać w jedno miejsce i Was zabierzemy. I choć ja wiem, dla niektórych z Was może to być za wcześnie na jakieś tam bożonarodzeniowe przygody i tak dalej. I ja powiem szczerze, że my również nie lubimy za wcześnie no, skupiać się na Bożym Narodzeniu. A zazwyczaj tak około właśnie Świętego Mikołaja, początek grudnia, tam już zaczynamy troszeczkę może no, cieszyć się tymi pioseneczkami i tak dalej. Choinkę ubieramy dopiero w Wigilię tutaj.
Ale moja córeczka, ona uwielbia wszystko, co jest związane z Bożym Narodzeniem. I ponieważ no, wczoraj mieliśmy tą sytuację z naszą kociuleńką i tak troszeczkę może na osłodę, na taką otuchę, mówię, chodź, zabiorę Cię do Whittonsa. A ponieważ to jest taki sklep, w którym oni zazwyczaj na święta Bożego Narodzenia tak, no, mają bardzo dużo pięknych dekoracji i choinki i tak dalej. Niestety większość zrobione w Chinach, nie jest super dobrze gatunkowo, ale zawsze fajny taki klimat stwarzają. A że w zeszłym roku zmieniali lokalizację i nie pojechałyśmy do tego nowego miejsca, nie wiem, wybierałyśmy się, wybierałyśmy i jakoś nam się nie udało, to mówię, teraz chodź, pojedziemy. Więc się ucieszyła. To jak tylko mój mąż przyjedzie, zabieram Was z nami. A no razem będziemy odkrywali tą nową lokalizację, czyli my i Wy po raz pierwszy. The Holiday Market. O, proszę. Tu różne takie pierniczki. Zobaczmy, czy te wszystkie ozdoby świąteczne, one są chyba made in China. Tak. Tutaj mamy takie bardziej tradycyjne kolory. Czerwień, złoto, zieleń. Czyli każdy może tutaj coś sobie upatrzeć. A jeśli ktoś by chciał mieć Boże Narodzenie w mniej tradycyjnych kolorach, na przykład w różach, no to tutaj proszę, taka opcja. I można sobie nawet kupić choinkę, która już jest udekorowana od stóp do głów. Jak się nie ma własnego pomysłu, albo może jak się nie lubi dekorować. A tutaj proszę, jaka niespodzianka. Zupełnie nie spodziewałam się, żeby znaleźć polskie bombki. Super. Zupełnie się nie spodziewałam, ale jak miło. Tutaj też polskie, tu bardzo podobne mamy. W zeszłym roku chyba kupiliśmy. I tu troszeczkę więcej też. No, nie da się ukryć. Handmade in Poland.
Miła niespodzianka.
Christmas gift. We'll give them to her for her birthday because then she
To tutaj ten komplet, tutaj jest 6, jest na 20 dolarów.
on her Christmas tree before Christmas, right?
19,95, czyli 20 dolarów za takie pudełko 6 bombeczek.
Cute from afar, maybe.
Bardzo lubię takie domki jako dekorację, z tym, że ja wolałabym coś, gdzie można sobie świeczkę taką malutką wstawić, a te są już z tymi takimi lampeczkami na baterię.
Like, you know what we should do is I have a whole box of those candles from Costco. They look
Tutaj widzę w większości mamy choinki. No i tak pokazać Wam tutaj, taka choinka tutaj 300 dolarów. Ta jest taka średniej wielkości, bym powiedziała. Przed samymi świętami tutaj można zauważyć w oknach domów dzieci właśnie wkładają taki znak Santa stop here, żeby Mikołaj wiedział, żeby tutaj się w ich domku zatrzymać, że oni na niego czekają. Tylko że u nas tutaj tradycyjnie Mikołaj przychodzi w nocy z 24 na 25, czyli dzieciaki z samego rana w pierwszy dzień świąt budzą się i lecą sprawdzać, czy Mikołaj przyniósł coś pod choinkę. W naszym domu my robimy no taką, tak bardziej po polsku. Od zawsze, od małego dzieci wiedziały, że Mikołaj przychodzi 24 po Wigilii i tak już utrzymujemy. A zobaczcie, co ja tutaj znalazłam. Ręcznie robione ornamenty, bombeczki z Polski. Zobaczcie, jakie piękne. Ręcznie malowane, ręcznie robione, ręcznie malowane. No śliczne. Te mniejsze 20 dolarów, większe 25 dolarów. Śliczne. No i tutaj oczywiście poza tymi <clears throat> świątecznymi rzeczami to jest bardzo dużo rzeczy dla domu. Różne świeczki, mydełka, lampy, no najróżniejsze rzeczy, co tam sobie człowiek tylko wymyśli. Różne kawy, herbaty w tych takich To się chyba nazywa K-Cups. Ostatnio właśnie coś oglądałam, jakiś program i podobno ten człowiek, który wymyślił te K-Cups, to on właściwie bardzo, bardzo żałuje tego ze względu na to, jak te pojemniki zanieczyszczają planetę. No i oczywiście trzeba wziąć pod uwagę to, że to jest wszystko plastik i poddany gorącej temperaturze podczas parzenia wszystkie te chemikalia przedostają się do kawy czy do herbaty, co tam jest w tym parzone. Czyli tak naprawdę ani dobre dla środowiska, ani dobre dla naszego zdrowia. No to tą część na dole już sobie zobaczyliśmy. Teraz idziemy na górę, gdzie mają bardziej chyba jakieś tam rzeczy do sypialni, meble. Tutaj w tym sklepie to raczej będą takie bardziej tradycyjne meble, aniżeli nowoczesne. Ja bym się tu nie spodziewała żadnych takich bardzo nowoczesnych kształtów. Hello. To tak szybko przebiegnę tutaj, żeby Wam pokazać, jaki styl tutaj panuje. Ale pachnie drewnem. I like it. Would be nice for a cottage.
Mm-hmm.
Ta kanapa bardzo mi się podoba i tutaj pan nam właśnie powiedział, że ona jest z pierzem w środku. W związku z tym te poduchy są bardzo, bardzo wygodne. Ale co jeszcze się teraz dowiedzieliśmy? Super, super niespodzianka, że wszystkie te drewniane meble i te wszystkie kanapy są wykonane tutaj lokalnie w Kanadzie. Czyli to nie jest wszystko z Chin, w przeciwieństwie do tych ozdóbek na dole. Wszystko jest solidnie wykonane z drewna tutaj naszego kanadyjskiego. Można sobie wybrać materiały, jakie tam się chce do wykończenia. I powiem Wam szczerze, że biorąc to pod uwagę, że tutaj te meble są właśnie wykonane lokalnie w Kanadzie z lokalnych materiałów, bardzo solidne, te ceny są naprawdę, naprawdę dobre, bo to wszystko wystarczy na lata i jak ja patrzę, jak porównuję z innych sklepów, wszystko to takie wykonane z tanich materiałów, byle jako,
Those are really comfortable.
to są naprawdę tutaj bardzo dobre ceny.
Yeah, these are porch chairs.
Super, jak to się człowiek cały czas uczy.
Yeah. Well, they're not outside.
<clears throat> No powiem Wam, że ten nowy sklep jest 3, może nawet 4 razy większy od tego, jaki był wcześniej bliżej naszego domu. No i tak, to wszystko, co oni tam mają jako home decor, to taki, no, nie za bardzo mi się podobało. Nigdy nie byłam wielką fanką tego sklepu pod tym względem. Natomiast jeśli chodzi o te świąteczne rzeczy, no to fajnie, że mają taką całą część sklepu, chyba 1/3 sklepu, zadedykowaną właśnie świętom Bożego Narodzenia. Ale widać było, że dopiero co zaczynają, że mnóstwo pudeł do rozpakowania, także myślę, że za jakieś 2 tygodnie, no to będzie akurat taka kulminacja, żeby podjechać, no ale <clears throat> i tak przyjemnie. Fajnie było zobaczyć te wszystkie polskie ornamenty. Zupełnie się nie spodziewałam, że tam będą. I ceny też były całkiem dobre. Bardzo mi się podobały te ręcznie malowane bombki. One były troszeczkę droższe, ale myślę, że warto. Tak czy inaczej warto za nie zapłacić. No a teraz jedziemy do domu, a że jest rush hour, traffic będzie bardzo dużo ludzi, dlatego że to jest no 10 do 5 <clears throat> i piątek, więc wszyscy teraz się śpieszą do domu. Będzie bardzo dużo ludzi na drodze. My pojedziemy, zrobimy sobie jakąś kolację, zjemy. Może, no nie wiem, może poczytam sobie jakąś książkę. Byłam w bibliotece, kilka książek wypożyczyłam, także mam co poczytać. Nie mogę się jeszcze przyzwyczaić, że tak szybko się robi ciepło, bo w miniony weekend przestawialiśmy czas, więc teraz już piąta godzina, już jest ciemno. O, ale nic, byle do wiosny, byle do wiosny, prawda? <laughs> Te ciemności to jest jedna rzecz, która mi tak naprawdę doskwiera. Brak słońca i że tak szybciutko robi się ciemno. No ale nic, kochani, to tyle dzisiaj. Troszkę smutaskowo się zaczęło, ale no takie to jest życie. A ja Wam bardzo dziękuję, że zdecydowaliście się spędzić trochę czasu ze mną. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że może się zainspirowaliście do ćwiczeń. Pamiętajcie, że ja w opisie włączę link do tego filmiku. No i życzę wszystkim zdrowia. Do zobaczenia w następnym odcinku.